Są już pierwsze decyzje Janusza Chwieruta, pełniącego obowiązki prezydenta w Oświęcimiu. Za trzysta tysięcy złotych na Zasolu powstanie lodowy Biały Orlik. Są również inne kwestie, które czekają na rozwiązanie, jak chociażby dofinansowanie klubów sportowych czy budowa drugiej tafli przy Oświęcimskiej Hali Lodowej.
Wszyscy mają świadomość wykorzystania lodowiska, że, że nawet są, już nie mówię o ślizgawkach, ale nawet też o, o grupach, które ćwiczą, że, że ten termin korzystania z lodowiska nawet jest w godzinach bardzo, bardzo późnych nocnych. Postanowiłem, to była jedna z pierwszych moich decyzji po przyjściu tutaj, że Oświęcim przystąpi do tego programu. Złożyliśmy odpowiednią ankietę, wystąpiliśmy z wnioskiem do zarządu województwa małopolskiego i po tygodniu zapadła decyzja właśnie województwa, która wskazała Oświęcim jako jedno z siedmiu miast do tego pilotażowego programu.
Jestem trenerem tu przez trzydzieści cztery lata i plus dziesięć lat zawodniczką i zawsze łyżwiarze borykali się z treningami, to znaczy z godzinami treningów, bo oprócz łyżwiarzy na tafli oświęcimskiej trenują hokeiści i też muszą mieć kiedyś treningi. Także tak naprawdę tafla lodowa zajęta jest od szóstej rano praktycznie do dwudziestej trzeciej i, i z Oświęcimia wywodzi się wielu zawodników, którzy reprezentowali ym, ym, Polskę na Mistrzostwach Europy i Świata, również na Olimpiadzie. Ale tak naprawdę nigdy tych godzin nie jest wystarczająco na tyle, żeby można było walczyć o medale, a wszyscy chcą tylko medale. Także uważam, że jedyną bolączką to jest właśnie ta, to, że nie mamy drugiej tafli, bo i łyżwiarstwo, i hokej jest na wysokim poziomie, a żeby to wszystko pogodzić, to trzeba znacznie więcej trenować. Oprócz nas są również i jest grupa hokeistek, dziewcząt, są ślizgawki i naprawdę jest nam się bardzo trudno pomieścić.
Uważam, że tafla, jeżeli ma powstać w Oświęcimiu, druga, to, ma, to powinna powstać tu, przy tym lodowisku. Tu jest zaplecze, tu są ludzie, którzy potrafią to, taką taflę obsłużyć i tu są urządzenia do obsługi tej, tej tafli.
Po naszej stronie oczywiście jest cała kwestia techniczna i później prowadzenia tego orlika. Zdecydowaliśmy się na orlika nie stałego, tylko przenośnego, czyli takiego, który będziemy demontować w okresie właśnie wiosenno-letnim.
Natomiast on będzie funkcjonował tylko w okresie zimowym. Z racji tego, że miasto Oświęcim ma Orlika na szkole podstawowej numer pięć, natomiast Orlik w zespole szkół powiatowych numer dwa jest w dyspozycji tutaj szkoły i powiatu, więc myśmy zdecydowali się właśnie na Orlik w szkole, przy szkole podstawowej numer pięć. No, stwarzając też, nie ukrywam, i to był też taki, taki pomysł, że była to oferta dla mieszkańców osiedla Zasole i Błonie, bo dostępność tutaj osiedla, mieszkańców osiedla Chemika do, do lodowiska jest znacznie lepsza i, i bliższa przecież.
Rok temu w Vancouver też nasi reprezentanci wystartowali, para sportowa Joanna Sulej, Mateusz Chruściński i solistka Anna Jurkiewicz, ale wszystko rozbija się o godziny. No, nasi łyżwiarze tak naprawdę trenują od ósmej rano do dziewiątej trzydzieści, od dwudziestej do dwudziestej drugiej dziesięć. Można, bardzo fajnie, bo można połączyć szkołę z treningami, jednak nie jest to wystarczająco do zdobywania, zdobywania punktowanych miejsc na Mistrzostwach Europy i Świata i dlatego marzy nam się zdecydowanie ta druga tafla lodowa, którą już tak wyczekujemy od trzydziestu trzech lat.
Ja będę tutaj jednak namawiał i gorąco zachęcał radnych do tego, żeby te środki jednak Rada przeznaczyła, bo nie możemy wyłącznie myśleć w kategoriach sportu profesjonalnego.
Dwa lata temu lodowisko i pływalnia to były koszty w granicach miliona siedemset tysięcy. Ja myślę, że w ubiegłym roku to było około dwóch milionów i to jest, i to są koszty bez inwestycji i bez większych remontów. To są same koszty utrzymania. W tym na pewno jednym z większych kosztów są koszty energii. Jeżeli gdzieś, gdziekolwiek indziej by ta tafla powstała, te koszty energii byłyby znacznie większe. Tu mamy nowe zaplecze zrobione, nową, nowe agregaty i te nowe agregaty spokojnie myślę, że obsłużyłyby dwie tafle.
To będzie tak, że będzie agregat, który będzie mroził tą płytę i e, oczywiście to wymaga określonych nakładów inwestycyjnych. Przewidujemy, że ta kwota inwestycji nie powinna przekroczyć sześciuset tysięcy złotych. Z tego e, istnieje możliwość dofinansowania do kwoty trzystu tysięcy złotych przez Ministerstwo Sportu.
Jeżeli ten orlik powstanie gdzie indziej niż przy tej tafli lodowej, to będą to znaczne problemy finansowe, dlatego że trzysta tysięcy, trzysta tysięcy, to ja myślę, że te trzysta, że grubo więcej będzie kosztowało roczne utrzymanie tej tafli w dowolnie innym miejscu Oświęcimia.
Pojawiały się też głosy, dlaczego nie robić tego przy lodowisku, że przecież to zapotrzebowanie właśnie dla różnego rodzaju tych stowarzyszeń sportowych jest tak duże, żeby to wybudować.
No, uznaliśmy jednak, że, że ta oferta ma głównie mieć charakter, zresztą takie zalecenie. Po pierwsze musi to być na Orlika, więc nie mieliśmy za bardzo dużego wyboru, a z drugiej strony chcemy też tworzyć ofertę w całej przestrzeni miasta, a nie tylko w jednej części.
Jak pan uważa, czy oprócz oświęcimskiej Aksam Unii Oświęcim również inne zespoły sportowe powinny być dofinansowane z budżetu miasta?
Uważam, że sport kwalifikowany powinien być dofinansowany w równym stopniu. Tak hokej, jak i łyżwiarstwo figurowe, jak i pływanie, jak i piłka nożna. Powinno to być proporcjonalnie do, do zainteresowań, do ludzi zaangażowanych w te dyscypliny sportowe i oczywiście do osiągnięć.
A Oświęcim stać na takie dofinansowanie klubów?
W pewnym zakresie tak, nie może to być finansowane, finansowanie stuprocentowe. W pewnym zakresie dofinansowanie jest możliwe, natomiast finansowanie całkowite na pewno nie.
Ale powiem szczerze, jeśli chodzi o Aksam, to, to problem jest poważniejszy na, na dzień dzisiejszy. To jest w ogóle uruchomienie dotacji dla e, klubu na rok dwa tysiące jedenasty, bo do dnia dzisiejszego poprzedni prezydent nie podpisał, znaczy nie do dnia dzisiejszego, tylko do jedenastego lipca, poprzedni prezydent nie podpisał umowy na dofinansowanie stowarzyszenia. Czynimy właśnie teraz działania. Myślę, jak będzie już finał tego, tych rozmów, to, to Państwa o tym poinformujemy wspólnie, mam nadzieję.
Pan jako nowy prezydent jakoś podejmuje, podejmie środki pomocy klubom piłkarskim, to jest Unii i Sole, bo hokej wiadomo jak jest pomoc w stronę hokeja, to poprzedni prezydent to prowadził. Czy pan jako też znany działacz piłkarski jakby wejdzie w to środowisko piłkarskie z pomocą dla, dla Unii i Soły?
Tak trochę odbiegamy od tematu. Proszę Państwa, ja postanowiłem, że zorganizuję spotkanie z stowarzyszeniami wszystkimi, bo ja jestem prezydentem całego miasta i wszystkich stowarzyszeń, które działają w różnych obszarach. Oczywiście moja sympatia jest po stronie pewno piłki z racji własnych doświadczeń, ale oczywiście to nie znaczy, że, że tylko będę myślał o piłce i, i chcę zrobić takie spotkanie i przedstawię taką propozycję właśnie stowarzyszeniem, jeżeli chodzi o kwestię współpracy i finansowania w przyszłym.
Od wielu lat oświęcimski sport boryka się z problemami. Pierwsze otwarte lodowisko w ramach tak zwanego Białego Orlika miałoby powstać tutaj, za moimi plecami, czyli na oświęcimskim Zasolu, gdzie już stoi Zielony Orlik. Jednak, jak usłyszeliśmy wcześniej, nawet tak pozytywny projekt może wiązać się z kilkoma problemami. Kamil Szyjka, Fakty Oświęcim.